Tym taniej. Drugi produkt 30% taniej lub trzeci 55 lub 8% taniej lub w sklepach.
Radio Z. Muzyka numer 1.
W źródeł
Na miejscu mamy blisko 20 strażaków, a więc możemy mówić o kilkudziesięciu strażakach biorących udział w akcji.
Z powodu zadymienia Straż Pożarna prosi o niezbliżanie się do miejsca pożaru. Drifterzy też pielgrzymują na Jasną Górę. W tym roku przyjechało kilkudziesięciu młodych kierowców, którzy dawali pokaz swoich umiejętności na parkingu pod Jasną Górą. Drifting to oficjalna dyscyplina sportowa.
All the messages you sent, you were tripping over text. I'm cool about it. I got ice up in my chest. I'm over it, I confess, but I'm still human. I'm upset. I'm cool about it. Don't need nobody. Feel so good, feel so good, feel so good, so good to watch you go.
Tak. Tak tylko mogła się zakończyć w sposób właściwy nasza boska, nasza dostojna, nasza piękna sonata.
Ernesto.
Od tego wieczoru nie widział jej już 5 dni. Szaleństwem byłoby spodziewać się, że jeszcze raz przekroczy progi tego domu. Spotka się z jej mężem? Albo z Emilianem?
Urazu mięśnia przewodziciela. W miejsce Walukiewicza i Piotrowskiego sztab naszej piłkarskiej kadry nie powołał dodatkowo żadnego zawodnika. Problemem naszej reprezentacji, co pokazał mecz z Portugalią, jest obrona, ale błędy wynikają też ze sposobu gry, wyjaśnia selekcjoner Michał Probierz.
Nie stoimy w polu karnym i nie bronimy się, nie szukamy tylko, żeby stanąć i tylko na kontrę grać, tylko gramy czasami bardzo ofensywnie i czasami jesteśmy trochę za szeroko ustawieni. No jest to moment do pracy.
Dróg oddechowych, w tym zatok.
Tymianek.
I wspierający odporność.
Czarny bez, witamina C i cynk. Suplement diety Renopuren. Teraz również bez cukru. Aflofarm.
Proszę Państwa, co za gra? Jeszcze jedno podbicie. I tak, tak, mamy to! 500 000 w Mini Lotto!
Podbijamy wygrane w Mini Lotto. Wygraj nawet 500 tysięcy złotych w punktach Lotto i na lotto.pl.
Mam cukrzycę i leczę się insuliną.
Reklama. Autopromocja. Tuż po premierze historii Henryka IV w Teatrze Polskim w Warszawie odwiedzi nas brawurowo wcielający się w postać tytułowego władcy, dyrektor sceny, reżyser, pasjonat sztuk Williama Szekspira i przede wszystkim jeden z najlepszych polskich aktorów teatralnych i filmowych, Andrzej Seweryn.
To naprawdę bardzo pięknie brzmi. Program pierwszy Polskiego Radia, naprawdę.
Już teraz zapraszam Państwa do słuchania spotkania z Andrzejem Sewerynem. Dzisiaj po godzinie 23:30. Martyna Podolska, do usłyszenia.
Jedynka. To jest radio.
Autopromocja.
Jest 19:09.
Sponsorem audycji jest Orlen.
Przy muzyce o sporcie.
Nie damy rady w Polsce, jeżeli nie będziemy mieli mediów prawdziwie polskich, nie polskojęzycznych, tylko o duchu polskim, że będą dbali o ojczyznę. Ta ideologia idąca zniszczy nas, zniszczą nas i gospodarczo. Tak ustawią te umysły, tak rozwodnią, tak zniszczą, że ludzie będą przyjmowali zniewolenie na własne życie.